Też bym se poszła.
Podróżnicze juchtowe. Bryczasy jastrzębia. Obrażenia leczone, ale to tylko mało procentowe.
Nie padnie z jakiegoś jastrzębia.
Nie wiem, co za jastrząb nosił takie bryczesy.
Patrz, patrz, jak ich poszłem.
Nie przeżyjesz tego!
Koszem. No ciężko po takim czakramie przeżyć.
Wow, wow, Żyrandol!
O nie!
No, tracisz okazję za okazją, stary.
No mówię, no po prostu z dupy strony zachodzę.
Nie idzie ci.
No i kolejny pulpit z kasą?
Nie ma Romana. Tu pewnie będą wchodzić przez ten.
Nie, bo to, że to miała część była. Przez okno, też tak myślę. Przeszukam zwłoki i wejdą przez okno? Nie.
Kopnę je w drugą stronę. <laughs>
<laughs> Nie no, no jednak.
No.
Schodzisz sobie, a tu jeb czakram w nogi. W kulasy, kurde.
W trakcie skoku urąbało ci nogi na poziomie kolan.
O Jezus, Cymryk! Nie, faktycznie, my musimy ci coś znaleźć. Woo!
Pluj krwią!
Kurwa, gościu.
Wow.
Faktycznie ta twoja nienawiść jest taka dość...
Wpadnij do studni! Wpadnij do studni i zgiń w pożarze!
Zaraz.
Umrzyj w powodzi!
Zadław się ością!
<laughs> Nadeptuj na Lego w każdym momencie swojego życia.
Uderz małem... O nie, glitch.
No co jest za lag?
Nie wiem, po prostu... Może dlatego, że dawno nie grałem.
Rad jestem, że los skrzyżował nasze drogi. Dlaczego? Walczysz honorowo i zaciekle.
Co?
Wiem, że masz czystą duszę.
Honorowo?
Chuja wiesz, Cymryk, tak się składa, że chuja wiesz.
Napędza mnie nienawiść.
Ale dusza czysta, jak w Perwollu.
Ta czarna wełna.
Zdradza cię strach!
Nie, w pewnym momencie Cymryk będzie musiał...
A? Strachu! Co jest grane? No, przepraszam, ale ona...
Strach puścił farbę.
<laughs>
O!
Żyrandol! Dawaj!
Przygotujmy się na długą walkę!
Oho.
Chodź, chodź!
O, shit!
Rzucaj, rzucaj, rzucaj! Zostawiaj pułapkę i spierniczaj po schodach.
Ale nie mogę, bo przecież oni mają te.
Mają za krótkie nóżki, nie mogą wchodzić po schodach.
<laughs> Nie. Chodzi o to, że to są te.
Chcesz więcej?
Cymryk już jest na dole, kurczę, wyprzedził cię. Za przeproszeniem, przepraszam. Walczysz honorowo, idź Cymryku przodem.
Ale patrz, w końcu jeżeli coś mi się nie uda, to mogę stwierdzić, że mi laguje gra, tak? <laughs> I mam to nagrane. <laughs>
Ty, tam jest pęknięta płyta.
Na razie mam tutaj dwóch takich, wiesz, nachalnych. A, o! Patrz, przebieg po tym.
Małe gówno.
Masz, masz i ty strzały masz, baw się.
Nie wiem, po prostu.
Nie przerzuciłeś tego szpenia.
No to było dość chaotyczne, muszę powiedzieć.
Nie przerzuciłeś tamtego szpenia.
Jakiego szpenia?
No tego, przy którym stoisz, o.
O, tutaj.
O, wypas.
No kurwa. Chyba sobie jaja robią.
To chyba szkielet łowców chciałam zauważyć.
Ta, innych hunterów.
Pluj krwią!
Zaraz.
Jestem szkieletem!
Właśnie, no to chciałem powiedzieć w ostatnim tym. Trafię?
Przecież one strzelają za miękła. Strzel w ten!
O nie! Czekaj!
Strzel w żyrandol!
Hop! Żyrandol, żyrandol! Chuja mi to dało!
Ale ci to dało!
Poczuj mój gniew!
Kurde, kurwa.
Poczuj, masz, patrz, masz, wąchaj!
<laughs> Chyba kurde te.
Mógłbym się do tego przyzwyczaić.
Ja też.
No nie powiem to.
Gdybym to umiała.
Gdybym to umiał też. Nie, powiem ci szczerze, że...
Sięgnę po twoje małe ciasteczko.
Czekaj.
Japoński kraker ryżowy.
O, właśnie, nowy ten, co mamy?
Oby tylko nie był z wasabi.
Przygotowanie.
O, nie jest.
Skupiasz się i natychmiast uzyskujesz 30 punktów dyscypliny.
No?
Zostajemy przy odskoku. Coś jeszcze?
Dobre ciasteczka.
Tylko to?
Smakują trochę jak suche robaki.
Nie wiem, nie jadłem nigdy suchych robaków.
No to teraz jeszcze jak smakują.
Good to know.
Jak jedzenie dla rybek.
Good to know. Nie jadłem nigdy jedzenia dla rybek. Dafnie? Nie jadłem nigdy.
No to jedzenie dla rybek jest robione w Japonii. Dum, dum, dum.
Co? Jeszcze raz, co? Dobra, zrobiliśmy kółeczko. Dymamy z powrotem.
O Jezu Maria.
Minęło już ponad pół godziny. A, no ta dyscyplina. A,
Uhuhuhu. Spadaj stary, nie o ciebie tam chodzi.
tu by się przydało coś z szybkością ataku.
Ale ja chciałem... Nie.
O, a to czegoś nie odkryliśmy. Na barykady!
Na barykady! A tu wszystko umiera z efektem takim.
O. Ta, takie wiesz, szkielet umiera. O, jak boli, o jak boli! Rzeź niewiniątek!
Czuję ból! Nie masz skóry, ale...
Zemsta!
Zemsta!
Kurwa!
Yeah!
Sława!
Zemsta! Słowa! Brędza i oscypki!
<laughs> Panie dzieju!
Yeah! Na pochybę!
UNICEF!
Na pochybę!
Nie, to naprawdę, jakby komuś udało się nagrać głosem Lindy. UNICEF, kurwa. To by było po prostu wspaniale. Kim jesteście? UNICEF. Kurwa.
Czekaj, to pęknie.
Coś zawsze musi pęknąć. O, nie pękło.
Nie? Ty, kto tam jest na ścianie? Czy to jakiś...
Nie wiem, kto tu jest na ścianie.
Nie, te obrazy, obczaj te obrazy.
Dobra, no zobaczmy.
To anioły są. To Tyrael?
A to chuj wie kto. Jakaś księga, pewnie życia, wiedzy albo chuja wie co.
A nie, to ten z tymi trzema paskami za skrzydła, to który to był?
Co? Co z czym?
Trzema paskami zamiast skrzydeł, no. Ty, to wszędzie jest ten sam obraz.
Każdy ma tak. Powiem, Leorek nie był jakiś...
Obrazy się powtarzają, what the fuck, nie wiem, gdzie jestem.
Leorek miał krótką pamięć.
Dzisiaj zginęłam w kinie, słuchaj. <laughs> Mówiąc o mojej kiepskiej orientacji w kierunkach.
<laughs> Jak to zginęłaś w kinie?
No, cały czas nie wiedziałam, jak z niego wyjść, nie? Wyszłyśmy z Godzilli.
W tym kinie?
Wyszłyśmy z Aną z Godzilli, poszłyśmy do toalety, ja nie mogłam znaleźć toalety. W ogóle na początku nie mogłam znaleźć sali kinowej numer 1. <laughs> Nie mogłam znaleźć toalety.
O, czekaj, żyrandol. No, spuśćmy na wszelki wypadek.
Zaprowadziła mnie do toalety.
Oho.
Dobrze się na wszelki wypadek spuścić. <laughs> Lol.
Żeby nie wpaść.
A, no i wyszłyśmy z tej sali kinowej, no i nie mogłam dojść do toalety, ona je znalazła.
Królewskie krypty.
A potem nie mogłam nas wyprowadzić, to powiedziała: Iza, stop it, you're hopeless. <laughs> A ja powiedziałam, dziwisz się, że nie chcę jechać do Londynu?
Nie. Czekaj. Ja nie mogę zdzierżyć tego, że Cymryk gania po prostu z takim badziewiem, który tylko gilgocze te...
Czekaj. Nie może lepiej cię bronić.
Gili, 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 skurwysynki.
Między żebrami.
Bo był bardzo dobrym templariuszem. Gili, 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 gili.
<laughs> Nic dziwnego, że go tam Nic dziwnego, że go kolega zdradził.
Giń, potworo! Gili, gili, gili. Tak. <coughs> A propos zdrad. Dobra, jak już to robimy Cymrykowi już z wyższej półki. O!
O.
Szybkość ataku zwiększona o 10%.
To w ogóle już kurde, co jest?
What?
Ta, ściemniają.
Nie mam łez.
No to rozwal co masz, no.
Nie mam. Nie mam niczego, co miałoby łzy.
A może coś... A może się da.
Czekaj, moment. Topór czy pałasz? Pałasz czy topór?
No co lepsze?
Pałasz czy nie pałasz?
17,5. No 17,5 ma pałasz.
Ale ja i tak muszę. Nie, aż mi się wierzyć nie chce.
No zobacz, czy nie ma czegoś tam w skrzynce dla niego.
Że łez przez cały czas nie zebrałem. O Jezus, coś jest. No, wracamy do naszej skrzyni.
Ten miecz tam co jest, to nie dla niego? To nie miecz.
To sztylecik.
Topór?
Barbarzyńcy.
Smutek, co?
Madoka.
Madoka.
Nie wiem, kim był Madok.
Uuu.
Nie znam ziomka. Nie piłem z nim.
Wiemy, że był smutny, no. Kup mu coś, kurde, idź do tego tam.
No będę musiał, bo mnie normalnie...
No poczekaj, najpierw rozwal tego Wedmonda, to co mamy.
Znaczy wiesz... To, że nie mogę sam sobie stworzyć, to mnie strasznie boli, że żadnej łzy nie znalazłem przez ten czas.
O, o, o.
No boli mnie normalnie jak drzazga. Wiadomo gdzie.
Palcu.
Palcu Stanley KBO.
No i tak. Salinka miau!
Spider-Man, Spider-Man. You need help? I'm Spider-Man.
<laughs> What? Dobra, dobra, kasuj, kasuj.
Szybko!
Idziemy kupić. No, a to ci się nie przydawało? Paska nie sprzedasz.
Dupa.
Drugi pasek sprzedasz.
Drugi też ten. Op, napierdzielę gdzieś, czekaj. Szybko, coś co nie potrzebuję. Może coś z pancerza. Buty ma. Kaptur.
No, przyda się.
Potrzebny ten, potrzebne są te.
Ale lubimy jego kapturek.
O, czekaj, na ramienniki mam. Kubrak mam. Czekaj. Plus dwie losowe magiczne przedmioty.
Mamy w miarę dobrze. Musielibyśmy 3 zrobić, kurczę, żeby się...
Skórzana opończa. O, czekaj, czekaj, czekaj. Pancerz? No to mam. Pas na szybkości mam. Rękawice? No, nie mam łez.
Yeah.
Nie ma łez.
Czasem mamy.
<laughs> No kurwa, nawet łzy mi też.
<laughs> Tarczę może mu lepszą. Też łzy. Jezu Marian, no co jest?
Co jest? Lekka kusza. No tu łez nie trzeba, no ale...
<laughs>
No, ten kołczan, no to mnie po prostu... O Jezus, no ta szybkość ataku. Ale nerce. Mm. Łzy, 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 no kurwa, no.
No trzeba płakać, no płakać, no płacz, kurwa, płacz!
Kto tak płacze tymi łzami? <laughs> No płacze.
Nie do tego, ten ma chujny sprzęt.
Czekaj.
Mam trochę. Wykopałem ostatnio kilka interesujących rzeczy.
This is creepy.
Może rzucisz okiem?
No dobra, ale będzie bez dotykania, tak? Nie macamy. Ostrze gorączki. Dwuręczny, no kurde. Dzikość fabuły.
Daj mu pałkę z gwoździem.
Dzikość fabuły!
Dawaj, zobaczymy, co się stanie.
Kurwa!
Może jakieś dzikie akcje będą.
No nie wiem, no ale obrażenia ma mniejsze i koszt zasobów umiejętności o 5% mniej.
Nie, no dobra, nie rozumiem. Dzikość fabuły. A, przepraszam.
No niby dobra.
Osobie, która tłumaczy te nazwy, serdecznie dziękujemy. <laughs>
Dziękujemy, tak. Dzięki niej po prostu ta gra takich rumieńców nabiera, że to się mało zesrać nie można.
O, spokojnie, te twoje metafory.
Mało się popalić od tych. No cóż, no to co, Kordelas?
Więcej tam forów jak mety.
Więcej...
Ze wschodu monarcha nadejdzie, którego rządy krwi rozlewem się zaczną.
O kurwa, cymryk, spierdalamy.
O, przepowiednia, przepowiednia.
Nie słuchamy, ne, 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 ne. Zawsze jak ktoś słucha przepowiedni, to później musi...
Mam wszystkie przedmioty mają dla mnie
Staje się jej częścią.
Tak.
specjalną wartość, ale w ostateczności mogę ci to i owo sprzedać.
Walka rządów.
Sprzed to ja ci mogę wpierdol, jak się nie przestaniesz mówić takim głosikiem.
Okej.
A, bo to jest kolekcjoner.
Lea spędziła noc u boku żony kowala. Opiekowała się też innymi rannymi.
A, to już słyszeliśmy.
Słyszałeś?
Stary Rumford.
Gdzie leziesz? No przecież tam mu nic nie kupisz.
Czekaj. Ej, a, tu jesteś.
Pewnie. Zdarza się, że robię interesy z podejrzanymi typami.
Uuu.
Ale to ty na tym
Nie.
Niebo Maelstromu.
korzystasz.
Kołczanek. Szybkość ataku zwiększona o 10%. Ale zmniejsza mi wszystkie te...
Szukaj coś dla Cymryka.
Cymryk, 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 cymryk.
Nic, kurwa.
O.
Tarcze, zobacz, czy tarczy nie ma.
No, bo to jest... Łotr. To łotr. Przepraszam, nie łotr.
Dobra, to wracaj do tamtego szpenia i kup mu jakiś lepszy nóż zamiast tego patyka z ostrzem.
Dobra, szybko. No, tamto miał fajny kordelasik. Cymryk, kurwa, ile trzeba się z tobą naganiać na zakupach.
Ale nie, ty ganiasz po prostu jak...
No dobra, trzeba było wszędzie sprawdzić, tak? Dobra, czekaj. Dzikość fabuły, mam większe, nie, mniejsze obrażenia. Co to jest, dwuręczny?
Dla niego, nie dla ciebie.
Tak, tak, wiem, wiem.
Zobacz ten kijek z kolcem.
Czekaj.
Mi dobrze służył.
Co? <laughs> Nie, moment, czekaj. Bierzemy zwykłą szansę na zadanie 10 obrażeń pożarowych przy trafieniu coś takiego.
No wiesz.
A tu jest topór, który ma od świętej mocy tam obrażenia, tak? Ma tam niby...
No, to może by mu się przydało.
No, to chyba...
Będąc świętym i w ogóle.
Tak, to chyba czuję, że po prostu w to pójdziemy.
No dawaj, no cokolwiek co on ma, no co on ma w tym momencie?
No dobra. <laughs> Gówno ma, to jest błąd. O, dobra, może tarcza.
Poziom jaki?
Ni chuja. Mikstura zdrowia. Naprawa, nie. No dobra, Cymryk.
Nie, znowu zbrój go. Zbrojamy naszego Adrianka.
Tak.
To mi pomoże.
No. No jasne, że tak.
No kurwa, na pewno lepiej niż to, co miałeś. Czekaj, ile miałeś ataków z tym gównem?
Dobry pomysł.
No nie powiem, dupy nie urywa, ale... <laughs> Dobra, szybko opychamy to.
Pasy kopnij.
Szybko opychamy, tak. Pasior. Drugi pasior. Ale że łez nie zebrałem przez cały ten, to jestem aż po prostu w szoku.
A co ty, znajdujesz łzy, czy je wybierasz ze sprzętu?
To znaczy, no znajduję, znaczy wybieram ze sprzętu, znajduję, tak. Tylko że póki co jakoś nie znalazłem żadnego specjalnego sprzętu, czy po prostu nas zostawiałem.
No, zostawiałeś masę rzeczy.
O! Tak, ale wiesz, nie ten.
Puk, puk. Co tam? Surprise. Jaki surprise?
Surprise, motherfucker.
Surprise, no.
Trzeba.
Kompletnie zmarnowane deski. No dzięki. Jak rozwalasz te słoiki, to potem achievement dostaniesz.
O!
No koniec.
Miecz Leoryka. No, już się sram. Dobra. A, no tak.
Nie zbliżaj się do niego. To moje brzemię.
Obejrzysz sobie w HD. W HD, co się wtedy stało.
Niech śmierć uwolni cię od szaleństwa, Leoryku.
No way! A śmierć umywa ręce.
Armie Kandura słuchają swego króla nawet do śmierci. Nawet jeśli wy tego nie zrobicie.
Really?
Ale patrz, Lachdaun sam przyjął na siebie brzemię. Taki Frodo. Kurde. No nie mogę. Mam możliwość, to pruję jak głupi. O, zdążyło nabić, no szkoda. No dobra, idziemy w górę.
Strzelam naokoło. Jak wariat.
Coś tam się dymiło w tej flaszce.
Kurz. To była mgła wojny, panie wiedź.
Zniszczenie, widzisz? Czytałeś. To był las. O, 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 jest.
O! O! Dziennik Loryka!
Właśnie przybyliśmy do Tristram i muszę rzec, że miejsce trochę mnie frasuje.
Cheese. O.
To zaścianek, ale ze starożytną katedrą, która popada w ruinę. To nie jest miejsce godne króla. Nie pojmuję, dlaczego Lazarus tak nalegał, aby tutaj właśnie znajdowała się nowa siedziba władzy.
Ty but.
A tego posłuchałeś? Ciulu.
Śmiesz wnosić ciepło życia do mego grobowca?
I nie tylko.
Zniszczymy cię, piekielny pomiocie!
Cymryk, ty nie możesz wejść po schodach.
Aktywny filar.
Filar czego? Filar siły. <laughs> Czakram.
Nie, na razie czakramu nie mam.
Ale czakram ma jednorazowo większą siłę rażenia.
Zobaczmy te czary.
O, faktycznie, dobra.
W sensie, że działają.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Ta, to by mi się właśnie ten kołczan przydał plus 10 do prędkości. To tak zazwyczaj każdą postacią, no to jest tam 4, 2, czekaj, Cymryk.
Ale czakram ma jednorazowo większą siłę rażenia.
O, zajdzie go, dobra.
A, przynajmniej już im trochę więcej go.
No, troszeczkę więcej.
Cymryk zaszedł go od tyłu. <laughs>
Jesteś zła.
Mówię ci, ten fanfic sam się pisze.
Ten fanfic siedzi w twojej głowie. Tylko.
Tak, jasne. Zaraz zobaczysz. <laughs> Będziesz grał sam. Cymryk powie coś głupiego, a ty zrobisz. <gasps>
Co? Ty, co ja zrobiłem?
Ty to masz siłę rażenia, stary.
Znaczy, wiesz, tylko podstawowym strzałem mogę rozwalać te, wiesz, jakieś podmurówki, jakieś płotki.
Mhm.
Faktycznie coś tu sra.
Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że dasz radę z tym. No przecież rozwalałeś ławki tym. Ble, ble, ble.
A, nie wiem, czy oni specjalnie nie...
Fucking die already!
Otwórz bramę, Cymryk!
To ty jesteś tym, który otwiera drzwi. Cymryk jest tym, który czyta.
No faktycznie. Jeszcze powiedział, że on nie jest fizyczniakiem, tak?
To.
No, mogłem zejść z drugiej strony, no ale...
Cymryk jest mentalnym, znaczy umysłowym.
Znaczy, dobra.
<laughs> Tym, co czyta.
Wiem, co czyta.
Dobra.
Lubi sobie chłopak poczytać.
Jest inżynierem. Punkt kontrolny?
W posiadłości, którą zwiemy domem, zapanowała chorobliwa apatia.
Nazwiemy domem.
Młodemu Albrechtowi nowe miejsce przypadło chyba do gustu, choć jego brat Aidan wyruszył, aby zostać wojownikiem. Być może po prostu cierpię na wahania nastrojów spowodowane niedawną zmianą klimatu.
Globus, kurwa.
Odczuwasz strach w trakcie walki?
Może kiedyś go czułem, ale zastąpiła go nienawiść.
Więc obaj jesteśmy błogosławieni. Mnie przed strachem chroni wiara.
Czy to masz dziwne poczucie błogosławieństwa, wiesz?
Tak, powiem szczerze, że niektóre te...
Hansel, jaki ty jesteś szczęśliwy! Nienawidzisz!
Kurde, mogę.
Hansel to bardzo mangowy charakter jest.
Tak. Taki Little Avenger.
Nienawidzę. Kamień.
Aj, chuj w kamieniu. O, zwłoki.
No tam dildo. What?
Da. No, siła wszechwiedząca.
Chuj w kamieniu, tak?
Chuj wszystko wie.
<laughs>
Bo chuj wie. Dobra, szybko.
Dobra.
Miało być pół godziny, ale niestety... No!
Nigdy mnie nie pokonasz!
Ha, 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 ha.
Ale strasz ze strachu, tak? <laughs>
Zawaliłem ci schody. Nie, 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 nie.
Poniosłeś klęskę, kiedy popadłeś w szaleństwo.
No. Nie.
Bardziej, że tak powiem.
Na dobrą sprawę masz rację.
Tak. Bardziej się z tobą zgadzać nie mogę. Ojej, jest straszne.
O, uważaj. Uważaj.
Uza!
A, wiesz, wiesz.
Za! Kurde, fuck off!
Gotowe.
No, tak, ja wiem, przygotowałem to. <laughs>
Moment. Mam możliwość. I tak się muszę naganiać.
Pracujesz jutro?
Tak, pracuję.
Może pójdziemy obejrzymy Spidermana po pracy.
No, moglibyśmy.
A o której kończysz?
Jakoś tak nie pamiętam.
<laughs>
Ach, kaptur niedźwiedzia, bo czemu nie?
No. Może coś dla Cymryka wyciągniesz. Kurde, ja znajdowałam złoto w tych.
Dobra.
Dobra, jedźmy.
Jazda. Kto mu tę buławę wymyślił, to nie wiem, ale był dobry. Pa, zabili go i pochowali go w ten sposób? No nie, no może to z wcześniejszych tych.
No co?
Dobra, a teraz trochę pułapek.
No, był królem.
Potrzebuję więcej dyscypliny.
Nie zwalniają go za mocno.
No bez jaj!
Przydałby ci się ten czakram.
Nie mam dyscypliny.
Coś nie reagują na to za mocno.
No właśnie, coś mi się tu nie podoba. A, bo to jest wyższy poziom, tak?
Coś go wywiało.
No kurde, gościu.
Rój w niego!
Muszę powiedzieć, że zwiewa. Okej. Aha. Gotcha, bitch. Oho, brakuje mi nienawiści. Cymryk, jak sobie radzisz? Nie narzekam!
On to nigdy nie narzeka.
What?
Nie patrz.
O kurde, będzie ostro.
Zdradza się strach.
Dawaj!
Pokosimy trochę nubków. Tu się schowałeś. Kurde, stary, będę cię... Koniec z uciekaniem. Pruję.
Cymryk, dawaj go, po kolana go, po kolana go, stary! Nie podchodź za blisko. Ty! Cymryk jest prawie na wykończeniu!
Nie ma chuja! Nie? Cymryk się uleczył. Cymryk to jest cwana bestia.
O.
Nie doceniamy go.
Ty, ale normalnie. Też gram na tym poziomie, to magiem pewnie też będę musiała się mocno potruć.
<laughs> Ty bagujesz wszystkie gry, jakie istnieją.
<laughs> Niecelowo.
Nie.
No co, no siadam do gry i co? Gro, bądź łatwa.
Nie, ona już nie musisz jej tego mówić, to jest najstraszniejsze. No w końcu.
Gra sama wie, że ma być łatwa, tak?
O jest.
No, mamy wygrać, tak?
Ech, co ja tu znalazłem?
Źle.
Kusza udupienia. Co to jest?
<laughs>
Zwierzyna inicjacji. <laughs> Wąwóz zarażenia. Jedziemy dalej? Bezczelne dodatki.
What the fuck? Wkładaj je! Wkładaj je!
Jasne, że je zakładam. O Boże, gorliwy węzeł. Dobra.
Niech będzie, to brzmi normalnie.
Niech będzie, tak, nie ma problemu.
Nie wymieniłeś go.
Właśnie, co jest?
Hmm?
Osokaman?
Rzadki pas?
Lag? Czekaj, zdejmijmy ten. O, coś chuja mogę zrobić. Nie wiem, co się dzieje. No, chyba mam sztylet.
Krótki szkielet to chyba dla mnie.
O, czekaj, czekaj, moment. Dobra, zamieniło mi się. Lag.
Szkielet to pewnie dla mnie będzie, dla mojej tej.
Moment, czekaj, co mam? Podróżniczy kaptur niedźwiedzia. No znowu niedźwiedź dlaczego?
Surprise, motherfucker.
O, shit. Czekaj, zobaczmy, co się stanie, jak kliknę OK.
Zesrało się.
Chyba się posikałam. <laughs>
Aha, no dobra. No to teraz piszę ten, podam wam hasło dla każdych, kto by chciał zagrać, tak, moją postacią.
Wywaliło mnie.
No, takiego wała.
Dobra, dobra.
<laughs>
Okej, dobra, no to będzie na tyle.
No tak, to będzie na tyle.
Następnym razem gramy postacią inną. Zobaczymy, która nam się nabiegnie. Chcesz kawałek mango?
No, dziękuję bardzo, chętnie.
No to żegnamy, żegnamy uprzejmie.
O.
Siostra.
Pa, brat. No, do widzenia.
Do widzenia.
No, heja, papa.